Hej, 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 dzień dobry kochani, witajcie już z domku. Witamy Was bardzo serdecznie. Ehm, już po wyjeździe już mamy w ogóle piątek, także czas tak zleciał.
Kochani, musicie zamknąć oczy na chwilę.
Zamykajcie oczy, kochani. Dobra, oni nie patrzą, no.
Ale musi, ale to tak.
Już zasłonię im oczy, dobra, no ja też, dobra, mamy zamknięte oczy, okej. Co to jest za potwór? Matko Bosko. Kto to jest, Ignaś?
Mozozaur.
No, tak jest, kolejny, to znaczy mamy już go w kolekcji od jakiegoś czasu. Ignaś mi pokręcił z tutaj statywem, Ignacy, coś ty mi tu porobił z tym statywem. Że mam to jakoś źle, o, tak miało być. Także jesteśmy szczęśliwi, był wyjazd był piękny, wspaniały, ale wszędzie dobrze, w domu najlepiej.
Się trzyma. Mama, musimy to sobie zakleić, na przykład super blue.
Tak, że ja się... No, e, super glue, no ten ogon coś nam tam szwankuje. E, ja w ogóle wpadliśmy w wir.
Niespodzianka, skanowanie.
Tak, wpadliśmy w wir obowiązków od razu z grubej rury od środy i Mateusz i ja, także no nie dość, że trzeba było,
Kochani, te włosy są jakieś głowy.
wiecie, tutaj wszystko w domu poogarniać, pranie, sprzątanie, to jeszcze dodatkowe inne obowiązki. No, więc praca w re, słuchajcie, praca w re.
Zaczyna tu się burdel.
Burdel się zaczyna robić, no właśnie, praca w re od samego przyjazdu, także nie było czasu na oddech, tylko od razu, ale to nic, jak się dzieje, to fajnie, że się dzieje. Lepiej jak się dzieje, niż jak się nie dzieje, o nie, za dużo. Ja dzisiaj chcę sobie, tak wiecie, twarz tylko troszeczkę ogarnąć, bo ja dzisiaj mam wizytę u pani doktor z moimi ustami i mam dzisiaj, pewnie będę miała korektę robioną, jeszcze trochę wyrównywaną tą moją wargę. Także dzisiaj bez make-upu tak naprawdę, tylko troszkę.
A potem wiecie, co wjedzie?
Co wiedzie?
Zombie Zardin.
John Deere, John Deere. Ignacio ma ostatnią fazę na te, na traktory.
Jest. Zgadnijcie, ile ze setami.
Ile będzie miał, będą miały przyczep? Dwie, dwie. Ja dzisiaj będę tak wyglądała, jak wyglądam, tylko sobie ogarnę oczy i tyle, no bo nie ma sensu, bo pani doktor i tak mi to zmywa.
Wie, mama wie.
No. Mam na piętnastą pięćdziesiąt chyba wizytę. Moja mama też od razu się tam zapisała na jakiś zabieg. Nie wiem, co ona tam będzie sobie robiła dokładnie, bo tam chce się doradzić trochę pani doktor, więc jedziemy obie z Ignasiem. Eee, no i, i tak, a ja dzisiaj też od rana Yy, szykuję się i ogarniam, bo jadę do weterynarza. Fakt faktem, że bez Frankiego całe szczęście, bo on to bardzo przeżywa. A mamy taką fajną i kochaną panią doktor,
Patrzcie ile patrz ile masz
że yy, jak trzeba i jest taka możliwość, to bez Frankiego nas przyjmuje.
E, e, mama.
A Franki bardzo trzepie uszami, wiecie, i go tak jakby te uszy bolą, trochę ma taką wypielinę brązowawą.
Proszę osłonić
Jakieś tam, wiecie, w uszach się zrobi. On już kiedyś miał coś takiego i właśnie jadę po jakieś kropelki, tylko że pani doktor dzisiaj ma, pisała mi, że jazdę bez trzymanki, że tyle pacjentów, tyle, yy, tyle dzisiaj ludzi, że nie wiem, jak ja się tam wcisnę, ale mam nadzieję, że pani doktor będzie na tyle kochana, że gdzieś mnie tam weźmie pomiędzy. No i no i tak, i muszę jechać i muszę auto sobie zatankować. Jeszcze kurczę, inne rzeczy musiałam pozałatwiać. Powiem wam, że naprawdę taki trochę roller coaster ten tydzień. Ale fajnie, wyjazd nam się przedłużył o jeden dzień. Ja nie wiem, czy ja wam gdzieś tam mówiłam. Wyjazd nam się przedłużył o jeden dzień. Więc we wtorek byliśmy w domku, fajnie nam trasa poszła. Powiem wam, że fajnie się jechało i w czwartek, i we wtorek, i
A potem wyjedzie ogromniasty zombie z dwoma sypami.
super. I fajnie się jechało i do, i z powrotem, bo pra, wiecie, wiecie, prawie, no nie powiem, że zero aut, ale naprawdę bardzo mało aut, żadnych korków.
Natychmiast za domkiem i wiesz co zrobię z domkiem?
Tęskniłeś za domkiem?
Mhm. I wiesz co zrobię z domkiem?
Ja też. Co zrobiłeś?
Pocałunek.
Pocałunek, no właśnie, mama się też cieszyła, że jest w domku.
Co? Właśnie zrobię tak. Popatrzcie, kochani.
No widzą, kochani.
Ale, ale patrzcie wszyscy.
No wszyscy patrzą, no jak nie wszyscy?
Ale ty nie patrzysz.
Jak nie, też cię widzę.
Baw się, ja pocałuję jego.
Domek nasz całujesz? No.
Zielone światło. Czas na skakanie. Skoku, skoku, skoku. Skoku, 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 skoku.
Dobra, włos ogarnięty, jeszcze muszę, znaczy to są moje w ogóle włosy, tylko wysuszone i nic z nimi nie robiłam. Także w ogóle farbowanie się, farbowanie się proszę, bo już trochę odrościk jest, ale muszę jakąś farbę kupić, już zapomniałam, jaką miałam ostatnim razem, a była spoko.
Um, no, także dobra, brwi jeszcze do zrobienia. Więc dziś wyjazdowo, o, wyjazdowo dzieciaki u nas zaczynają ferie. Dzisiaj ostatni dzień, bal karnawałowy i ferie. Czas start. Pogoda w ogóle, powiem wam, że <laughs> jak wyszłam w pierwszy dzień na dwór po powrocie, wiecie, na drugi dzień po powrocie, to ja sobie myślę, matko, jak tutaj jest ciepło. Serio, pięć dni w takich zimnicach i w domku w ogóle też już było chłodno, powiem wam, przy tych czternastu na minusie. I w tych śnieżycach, to jak ja tutaj wyszłam i wiecie, ta pogoda zero albo minus jeden to dla mnie normalnie była jak pogoda wiosenna. Ja w kurteczce, bez żadnego szalika, rozpięta i sobie myślę, ale ciepełko i serio, normalnie naprawdę. Ale powiem wam tak szczerze, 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 naprawdę ja współczuję tamtym ludziom mieszkającym e, na co dzień z tym śniegiem teraz, naprawdę, no, właściciel domku mówił nam, że on nie pamięta, że co roku jest dużo śniegu, ale że tyle śniegu to on nie pamięta, także naprawdę trafiliśmy no po prostu w sam y, chyba szczyt taki opadów i w ogóle y, tego całego śniegu. No było pięknie, no, no nie ma co mówić pięknie, ale pięknie tak, żeby zobaczyć, przyjechać i wrócić do siebie bez tego, bez, słuchajcie, tego śniegu, tylko żeby tak sobie, mam chyba trochę za właśnie, za jasno, bez tego śniegu, żeby tak po prostu było normalnie. Nie potrzebuję już tej bieli, nacieszyłam się śniegiem i, i tyle, i mi wystarczy. Tylko że wiadomo, no zamiast deszczu wolałabym śnieg zdecydowanie, tak jak u nas cały styczeń praktycznie lało. No taki był mokry ten styczeń, że aż nie do wiary. Ale powiem wam, że już teraz po tym śniegu, po tym deszczowym styczniu, to ja czekam sobie na wiosenkę. Naprawdę, już jestem tak stęskniona za wiosną, za słoneczkiem. Wczoraj w ogóle było takie, była piękna pogoda, takie fajne słoneczko i właśnie chyba na minus jeden było. To była no, przepiękna pogoda. Także czekam, wyczekuję wiosny, działeczki, yy, chodzenia właśnie tam i uprawy naszej roli małej. No, cieszę się bardzo, na, jakoś tak pozytywnie jestem nastawiona na, na ten czas. I mam nadzieję, że taki będzie pozytywny, także e, także tyle, kochani, posmarowałam w ogóle się samoopalaczem wczoraj po twarzy, nawet może trochę widać. Tym z Vita Liberata, chyba tak się nazywa ten, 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 um, Samo, samoopalacz, czy nie wiem, jak to jest taka, taki w sprayu, ale on taki trochę daje żółtawy odcień skóry, taki, no widać, że um, samoopalaczowy. No i tak, kochani, i zaraz się zbieram, jadę do tego weterynarza ogarnąć te krople dla, dla Frankiego. Mam nadzieję, że w miarę się czasowo ogarnę, bo pani doktor pisała właśnie, że ma dzisiaj dużo pacjentów i gdzieś tam może uda mi się wcisnąć. No i później do Opola brykamy. Ja Wam pokażę w tym vlogu zamówienie z Bonprixa, właśnie haul z Bonprixa. Co tam ciekawego zamówiłam. Przyszły te spodnie do mnie, ale będę je oddawała, bo niestety są za, trochę za duże. No i, i nie pasują mi, także już sobie naszykowałam paczkę do odesłania, a pozostałe są super, więc Wam je pokażę, przymierzę, ale to może później, albo może jutro, bo już dzisiaj nie wiem, czy się w ogóle wyrobię. Nie wiem, o której wrócę, także zobaczymy. No, więc lecę, kochani. No, także dzień dobry. Powiem Wam, że normalnie jest naprawdę jeden wielki roller coaster z, z czasem. Po prostu nie mam kompletnie czasu na nic. Jejku, nie wiem, kiedy ja nagrywałam tamtą część. Dzisiaj mamy w ogóle środę <laughs> następnego tygodnia i ja już sobie obiecuję, że znajdę czas po prostu, żeby Wam dograć tutaj do vloga. Chcę Wam pokazać właśnie te rzeczy z Bonprixa. Tutaj mam na sobie jedną z nich, znaczy dwie w sumie, bo mam też spodnie i ogarnę się szybciutko. Jeszcze teraz w międzyczasie sprzątałam, także no po prostu naprawdę jest, jest, jest ciężko ostatnio znaleźć czas, więc słuchajcie, ogarniam się i nagram Wam te rzeczy z Bonprixa, bo wiem, że skupujecie z mojego polecenia, jak Wam coś pokażę. Często do mnie piszecie właśnie, żebym Wam linki wysyłała. Ja tutaj pod filmikiem dam Wam linki do tych rzeczy, które ja Wam pokażę. Ale jeśli jak tam będziecie coś jeszcze potrzebować, to śmiało piszcie. Ja jak będę mogła pomóc, to oczywiście pomogę. Także, ale oko mi swędzi. Lewe śmiewe, on będzie na śmiech. Także ogarniam się i zaraz przechodzimy do Bonprixa. Chyba że coś znowu się wydarzy. Dobra, słuchajcie, i komplecik, znaczy w sumie to było osobno na stronie, ale ja z tego zrobiłam sobie komplecik, bo też było pokazane, wydaje mi się, że na modelce z białą chyba koszulą i na to modelka miała kamizelkę, albo w tym kolorze, bo jeszcze jest takim ceglatym. Także ja już teraz nie pamiętam, ale jakoś to tutaj właśnie jest kamizelka i spodnie.
Tak było.
I słuchajcie, mega mi się to podoba wszystko, bardzo mi się podoba to zestawienie, ale mam jeden mały problem, że spodnie są za długie, wiecie, one by pasowały tutaj do jakiegoś, wiecie, do butów, o, albo na jakimś koturnie, albo y, jakiś taki, wiecie, na obcasie. I mega nad tym ubolewam, bo bardzo mi się podoba ten set, tak fajnie to wygląda razem, tak, kurczę, tak świeżo, tak po prostu trochę letnio, wiosennie i w ogóle bardzo, bardzo jestem pod wrażeniem tego. To jest taki materiał sweterkowy, słuchajcie, Troszkę niestety, jeśli chodzi o górę, to ok, ale tył niestety trochę prześwituje, więc tutaj majtki albo jasne, najlepiej bezszwowe, albo może też stringi, jak to tam woli, ale no bardzo wygląda ładnie, w ogóle tak fajnie na figurze. Mam wrażenie, że w ogóle jakieś takie kręglejsze pośladki robi. Nie, może to jakieś złudne wrażenie po prostu. No i można właśnie w ten sposób, można też do właśnie do białej koszuli, w dwóch kolorkach był dostępny. I spodnie chyba też, kurde, nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale tak mi się wydaje, bo już jakiś czas temu te rzeczy ym, wybierałam, więc no, ale bardzo mi się to podoba, naprawdę fajna taki, taka, taka śmietanka, no taki śmietankowy kolor, taki troszkę może właśnie waniliowy bardziej, bo lekko ma taki y, żółty pigment, ale no bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. No nie wiem, może, może dorobię się jakiejś koturny, y, bo ja wiecie, na płaskim przede wszystkim, no bo tak, no nie wiem, i on nie ma takiego wysokiego stanu, bo tak naprawdę to najlepiej by było, jakby był tak, jakby były tak te spodnie. No, kurczę, muszę coś pomyśleć za jakąś, może jakieś klapki na koturnie albo coś. No, także zestaw numer jeden. I słuchajcie, ja em, po tych bodach, które sobie kupiłam ostatnio w sklepie chińskim, tak się zakochałam w koronce, że zamówiłam dwie bluzeczki e, tutaj w Bonprixie, e, też z, z koronką i z takim e, gładkim tutaj materiałem. I jestem po prostu zakochana, naprawdę, słuchajcie, to wygląda pięknie, elegancko, no naprawdę takie robi wrażenie. I tutaj akurat zestawiłam to z tymi spodniami, które Wam już pokazywałam. Te czarne takie z wszytym kantem, szerokie, one akurat już mają wyższy stan. Ja już je nosiłam kilka razy i już mam je wyprane, także troszkę może są pogniecione, chociaż mam nadzieję, że tego nie widać jakoś na czarnym kolorze. No i taki o zestawik też stworzyłam. I tutaj już mamy zarąbistą długość, ja mam metr sześćdziesiąt pięć i myślę, że one są po prostu <laughs> idealne, idealnie jakby cięte na mnie. Także no wracam troszeczkę do szerokich spodni i bardzo mi się to podoba, muszę Wam przyznać. A no tutaj ten t-shirt z koronką, no to po prostu jest rewelacja. Bardzo fajna jakość, taka fajna, mięciutka tkaninka i ta um, koronka też jest niegryząca, super do dla ciała, bardzo delikatna, także no przepięknie, jestem tak zadowolona ogólnie z tego zamówienia. Jeszcze żeby te spodnie tutaj w tym jasnym zestawie były krótsze trochę, to już w ogóle byłoby idealnie. Także tak to, moi drodzy, wygląda. No i jeszcze zamówiłam właśnie, nie wiem, to jest to samo? Chyba to samo. Ta sama koszulka, tylko w takiej zielonej, w takim zielonym, ciemnym, butelkowym kolorze. Zaraz też przymierzę, żebyście sobie zobaczyły. Aha, i one są Bardzo fajne, bo nie są za krótkie. O, jak ktoś nie lubi do środka, to może mieć też na zewnątrz. I to jest najmniejszy rozmiar trzydzieści dwa trzydzieści cztery, spodnie mam trzydzieści sześć. Ten, tą kamizelkę mam trzydzieści dwa trzydzieści cztery, czyli takie większe rozmiary wypadają, a to jest trzydzieści sześć trzydzieści osiem i jakby one były w mniejszym rozmiarze, to może byłyby na mnie bardziej odpowiednie, ale chyba właśnie tylko był ten rozmiar, a że ja lubię, bo ja mam jedne, jeszcze mam jedne spodnie takie sweterkowe, tyle że tutaj zwężane z Bonprixa i mam je do dnia dzisiejszego i bardzo je lubię, są bardzo wygodne, fajne, nie wypychają się, więc wiecie, tak się też kierowałam tutaj przy wyborze, dodatkowo właśnie one szerokie, teraz tak modnie, więc tak sobie pomyślałam, że będzie fajnie. No zobaczymy, coś będę kombinować. Mam nieodpowiednią bieliznę pod to, ale no nic, nic nie szkodzi, myślę. Um, chociaż ładniej by było, jakbym miała odpowiednią, no ale okej. Okay. Piękny kolor, naprawdę. Ta jest troszeczkę luźniejsza i troszeczkę dłuższa, ale jest ten sam rozmiar. Także tutaj troszeczkę mam więcej, więcej miejsca. O, Mateusz dzwoni, także moment. No, także słuchajcie, yy, tak, no.
Idę na dwór.
Dobra.
Co za filmik?
Tak, tak to wygląda.
Witam kochanych.
Tak, witamy kochanych i pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
No, więc takie moje wybory, słuchajcie, yy, tak tym razem w Bonprixie. Yy, I tak już wiecie, trochę <laughs> pod lato, ja bardzo, bardzo, pod lato, pod wiosnę, ja bardzo, bardzo tęsknię za słoneczkiem. Powiem wam, że już jak wróciliśmy z tych gór, to oboje z Mateuszem mówimy, już niech się kończy zima, widzieliśmy śnieg, byliśmy na śniegu, teraz tylko ciepełko niech przychodzi. O, idzie mały w rozbójnik. Patrzcie, on też, on też na letniaka. Także, także my przywołujemy tutaj lato jak najbardziej, Matko Święta, jak najbardziej, nie ma co, nie ma na co czekać, trzeba się wygrzewać, słoneczko, o, widzicie, słoneczko pięknie wychodzi, więc super. Nie no, zobaczcie, jak to pięknie wygląda ta koronka. No to jest po prostu, no, musicie mieć taką, taką bluzkę u siebie. I to wiecie, fajne, takie miłe w dotyku, wkładacie w spodnie. Halo, proszę pana, tam, halo, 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 halo. Piękno, piękno jest, zobaczcie w ogóle jak ładnie. No a też słuchajcie, ostatnio właśnie kupiłam też kilka rzeczy kosmetycznych, ale to takie drobnostki same.
A po nagrywaniem im do muzyk nie żyje?
Mhm, tam widać ciebie, że nie żyjesz, no. Tusz do rzęs, ten standardowo mój żółty. Kupiłam, słuchajcie, bo ja...
Ale pokażcie, nie jeden.
Widać cię tutaj z tyłu, wiesz? Coś mi spadło. O, dobra, zakrętka. Dwa razy takie... Jak to się nazywa? O, wycinacz do skórek z kopytkiem, o właśnie, bo ja mam, mi strasznie skórki szybko rosną i ja muszę się w trakcie jednego, od jednego do drugiego robienia paznokci kilka razy pozbywać się tych skórek i u mnie to idzie namiętnie, a były w promocji za chyba trzy, tam niecałe cztery złote, więc wzięłam dwa razy. Muszę to wyciągnąć w ogóle, a od tego sobie rysowałam kreski, słuchajcie.
Puder, ten puder mam, tylko mam w kolorze zero zero jeden, a kupiłam go w kolorku zero zero trzy Peach Glow, bo tak, żeby troszeczkę ta twarz nie była taka, wiecie, rozbielona. I dwa produkty pielęgnacyjne, bardziej płyn do higieny intymnej, właśnie z atomizerem i ja od lat używam tego. Nawet po porodzie ten używałam, on jest, naprawdę ma dobry skład. Wiem też, że dziewczyny myją nim buźkę nawet. I płyn micelarny z Garniera, akurat ten był w promocji za jakieś tam, nie wiem, czternaście, dwanaście, czternaście złotych. No, ten też lubię bardzo. I kupiłam, słuchajcie, kolor z Semilaka. Ja nie wiedziałam, że teraz te Semilaki są takie drogie. Zapłaciłam za ten, to jest jakaś ta seria Care. Mm, to jest kolorek osiemset dwa, ja już go miałam w tej takiej tradycyjnej, em, tradycyjnej wersji, a to jest jakiś tam Care bardziej wzbogacony czymś tam, pani mi powiedziała. I on kosztował pięćdziesiąt czterdzieści dziewięć złotych, pięć dych, także pięć dych.
Cześć kochani, właśnie wiecie, był, był sam właśnie traktorem moim.
A w normalnej wersji? Dobra, a w normalnej wersji kosztował trzy złote taniej, więc też jakiegoś szału nie było, że dużo taniej.
Mama, mama, ale patrz, świeci słoneczko.
Świeci słoneczko, no, to jest racja.
Jest, jest ciepło.
Tak, myślisz?
Jest. Mówili, że świeci słoneczko. Chodźmy na rowód.
Mhm.
Chodźmy. No chodź, nie bój się. No chodź.
Ja się nie boję, Ignaśku, wiesz?
A co? No chodź.
Nic czytałam. No, więc tak, kochani, słuchajcie, yy, ogarniamy się życiowo.
No chodź. No patrzcie, jak właśnie buduje się to.
Pięknie buduj, no. Eee, muszę tutaj też jeszcze poogarniać toaletę. Sprzątałam toaletkę, ale ostatnio miałam znowu makijaż i znowu y, troszkę pobałaganiłam. Tutaj powyciągałam rzeczy. Także normalnie y, sprzątanie w domu to jest y, niekończą, niekończąca się opowieść, naprawdę. To taka, to myślę, że to u większości z nas.
O, a, ta, a ten budowlaniec będzie miał łopatę.
Tak się pocieszam. Budowlańcem jesteś. No i tak, moi drodzy, już czekamy na wiosenkę. Ja się powtarzam, jeśli chodzi o tę, tą kwestię, ale no naprawdę czekam na wiosnę. E, zdecydowanie. Już się nie mogę doczekać działki, wiecie, dworu, placu zabaw <laughs> nawet. E, no i, i tak, bo już tej zimy mam dosyć. Powiem wam, mieliśmy takie przygody w tych górach, że można by było jakąś krótką książkę napisać za, z naszych przygód i w ogóle. E, Ile to razy nie wypychaliśmy auta, nie pchaliśmy, a w ogóle podjazdy pod górkę to była masakra, jeżdżenie tyłem. <laughs> Także naprawdę było fajnie, było wesoło. Jestem bardzo wdzięczna, że byliśmy, mieliśmy super towarzystwo i w ogóle dzieciaki się fajnie bawiły.
A mama zgadnij, jak będą.
W beczce?
Tak.
No. E, dzieciaki się fajnie bawiły, skorzystały, byliśmy właśnie e, jeden dzień dłużej, także super. E, w ostatni wieczór tak fajnie sobie już rodzinnie spędziliśmy czas, e, tak wiecie, tak przytulnie, fajnie ten wieczorek z e, gorącą czekoladą e, w ręce, e, oglądając tam film jakiś, także no.
O, mama, tutaj można założyć to.
Tak jest, także naprawdę było super. E, Bardzo, bardzo fajny wyjazd, będę go bardzo, bardzo, bardzo miło wspominać, mimo niektórych przeszkód i mimo tego, że jak przyjechaliśmy, jak zobaczyłam jedną z gór, pod którą najprawdopodobniej wtedy myśleliśmy, że będziemy musieli podjechać, to ja stwierdziłam, że po prostu nie, ja chcę wrócić do domu na po prostu mój równy teren, <laughs> bez tego śniegu i po prostu, żeby, wiecie, sobie spokojnie móc się przemieszczać od punktu do punktu i tyle. No, ale po powrocie też
Mama,
no, nie, nie było się bez jakichś tam przygód małych z autem, także w ogóle ja wam mówiłam to, o, ja wam mówiłam przed wyjazdem, że mamy właśnie to, chyba to alternatywa, ale Ignacy to jest chyba nie do końca zrobione tak, jak powinno być, że coś tam nam z prądem, że auto źle nam ładuje i w ogóle, no i...
no ja mam tu w ogóle założyć, pokaż mi. To. Pokaż mi. Ale może ja muszę zaczepić tą deskę.
I teraz się właśnie okazało, że jeszcze w górach właśnie się okazało, też nie mogliśmy odpalić auta, że to najprawdopodobniej ten alternator, kurczę, Ignacy, mama nie wie, jak to ma zaczepić, pokaż, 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 że to ten alternator i właśnie musimy naprawiać. I jeszcze w międzyczasie okazało się, że nam opona jedna, coś się z nią stało i nam pękła, że felgę mamy krzywą, także no, mamy teraz trochę ogarniania z autem, ale no.
Hmm.
I jakby to powiedzieć, no, no właśnie, to było już zaczepione.
To było już zaczepione ta szyba.
No i właśnie, jak to teraz zrobić? Także, jak to mówią, że auta to są skarbonki, to
O, bo prawie mi się zgubiła część.
to jest, auto to jest największa skarbonka, jaka może być, naprawdę. No to, to nie ma co w ogóle dyskutować. Więc teraz daj tutaj, mama tu zaczepi.
To było... Nie, ja sam to też umiem zaczepić.
No to świetnie. U nas są ferie, także Aleks na feriach, Ignacy na feriach. Ignacy po feriach wraca już do przedszkola, prawda?
Hmm.
Nie tu, odwrotnie, czekajcie, bo to Lego jest fajne, ale żeby, wiecie, mieć i nie dotykać, żeby nie rozwalać i w ogóle Ignacy Lego ma, chciałby się nim bawić i trzymaj.
O, jeszcze resztę betonów suszę.
Trzymaj. No beczka, gdzie dałeś tą beczkę? A tu jest beczka, proszę.
No i bawi się, a to się rozsypuje i nie, też nie kończąca się opowieść. Dobra, już wróciłam do swoich rzeczy domowych, zaraz w ogóle się zbieramy. Ignacy idzie do mojego taty. E, dziś u taty na służbie, a co mi się tutaj wyskoczyło? Nie manual, ja nie chcę manual, auto. Właśnie. E, a ja lecę do swoich obowiązków i słuchajcie, byłam na tych ustach w piątek trzynastego, nie, piątek trzynastego, nie. Nie wiem, który to był, nieważne. I słuchajcie, mm, usta tak wyglądają i jest jeden malutki problemik. Widzicie? O. Pani doktor mi wyrównywała troszkę dysproporcje między tutaj tą wargą a tą, ale tutaj mi się dziwne coś zrobiło, takie widzicie? Jaśniejsze. I to tak jakby mm, taki bąbelek, taki, no nie wiem, w każdym razie e, na razie mam czekać, bo kontaktowałam się z panią doktor, bo to dopiero minęły piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, no pięć dni. I widzicie, że tutaj jest właśnie tak jakby takie lekkie zgrubienie. No i na razie pani doktor mówiła, że, że na razie by z tym nic nie robiła, żeby zostawić. Zobaczymy, jak się naturalnie ten kwas wchłonie, a mówiła, że na razie nawet nie masować, nie, nic nie robić z tym, że później zaleci jakiś masaż, a jeżeli to nie pomoże, to na kontrolę przyjadę i coś będziemy z tym robić. Nie wiem, czy może troszeczkę rozpuszczać w tym miejscu delikatnie kwas, nie wiem, wiecie, to jest teraz tak ciężko ogarnąć, bo ogólnie y, mam wyrównaną tą y, asymetrię, którą miałam do góry, no i później przez to właśnie y, pani doktor nadbudowała mi tą lewą stronę, to troszkę mi ta strona wyszła grubiej, no i tu wyrównywałyśmy. Teraz tak ciężko, wiecie, było wyrównać y, tak naprawdę jedną stronę między y, drugą, także zobaczymy, jak to będzie się no, z czasem robiło, jak to będzie wyglądało. No w każdym razie na razie jestem w kontakcie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tyle, kochani, jeśli chodzi o usta. I ja się zaraz zbieram i Mateusz w ogóle straci, coś mu się auto tam chyba coś tam nie tak było z kołem, bo jest u mechanika. No i dzisiaj on do Białegostoku chyba pojechał, tam w, w te... Mm, tak, Białystok, w te, w te rejony. No ale dzisiaj wraca. I tak, i wczoraj były walentynki i wiecie, Lubię takie okazje, ale dla mnie, wiecie, tak samo jak święto zmarłych, no porównanie, nie? Ale chodzi o to, że o zmarłych trzeba pamiętać cały czas, a nie tylko w, w dzień święty, wiecie, w ich święto, w święto zmarłych. Tak samo, wiecie, Dzień Zakochanych to jest taka okazja, wiecie, na jakąś randeczkę, kolację i w ogóle i tak dalej. Ale no ja myślę, że kochać i szanować się trzeba przez cały rok, ale mimo wszystko mam nadzieję, że miło spędziliście czas, no my osobno, bo no tak, tak, takie, takie obowiązki, ale no różyczki w ogóle dostałam, dwie różyczki, dużo miłości, dużo buziaczków, więc wiecie, no, ale i tak jak mówię, cały rok musimy się kochać, szanować i, i tyle. No, także kochani, tyle co chciałam wam powiedzieć. Montuję w końcu tego vloga, zmontuję go i wam wgram, bo naprawdę znowu mam taki, taki czas, że, że ciężko mi się ogarnąć ze wszystkim. No, ale no, jak to żyćko, samo piszę scenariusze i cóż możemy na to poradzić? Musimy się temu poddać czasami i poczekać na taki luźniejszy czas. Aczkolwiek no, im będzie cieplej, tym <laughs> będzie gorzej. No ale jakoś trzeba się pocieszyć. Także trzymajcie się ciepło, kochani, i do następnego buziaczki. Pa, pa.